Nie wyrejestrował numeru, bo normalnie idzie.
Naprawdę słucham.
No, cześć Zbysiu.
Słucham, no ale słucham, co chciałeś?
No, chciałem się dopytać, czy ty tam jeszcze działasz w branży, bo chciałem z tobą film nagrać.
Działam.
Działasz już? Bo ostatnio dzwoniłem, to mówiłeś, że nie działasz, nie?
Nie działam, nie wiem tam jakie są podróbki, ja już naprawdę przestałem, tym się nie zajmuję.
Aha. A takiego jednego filmu byś do, na powrót nie chciał nagrać?
Kończyłem już, słyszysz, co ja mówię, przyjacielu, naprawdę nie wracam do tego już.
No ja wiem, no ale wiesz, za pieniądze to jednak byś zarobił.
No słyszysz, co ja mówię, już skończyłem, więc naprawdę...
Bo ja mam taki pomysł, żeby nagrać film, jak razem na oazie siadamy, na takiej wodzie.
No to nie ze mną już naprawdę, młody, już powtarzam, ja teraz już naprawdę jestem w górę, wróciłem z gór, od, całkiem inne życie prowadzę teraz.
Aha. A na jakieś ruchanko byś chciał się spotkać bez kamer?
No,
Na jakieś ruchanko bez kamer byś chciał się spotkać?
no nie, Jezu, no czy szanuję ciebie, no powtarzam piąty raz, że już zamknąłem tę działalność.
No tak, no ale to seksu nie uprawiasz już?
No Jezu, no w kółko to samo powtarzamy.
Ale się tylko pytam, bo ja się najpierw spyt...
No nie, no nie, no grzecznie ci odpowiadam, już nie, no.
Halo? Urwało połączenie. Dobra. Leć.
Jezus, dajcie mi spokój.
Przepraszam pana, chciałem jeszcze zadać jedno pytanie,
Słucham.
bo jestem dziennikarzem i chciałem z panem krótki wywiad przeprowadzić. Jeśli pan by był na tyle miły. Bo nasi fani tutaj gazet, gazety są ciekawi, co z panem się teraz dzieje. Bo strasznie pana przerywa, może pan jeszcze raz powtórzyć?
W schronisku, no człowieku, no Jezus Maria, ludzie blokują numery wszystkie, bo mnie...
Ale ja mam tylko takie, no, dziesięć pytań i będzie ten wywiad w gazecie u nas pomorskiej.
No. Ludzie, no kurwa, dwudziesta druga, wy nie macie kurwa co robić, ludzie, ja pierdolę.
E, proszę pana, dzwonię z Gazety Pomorskiej.
Co?
Telefonuję do pana z Gazety Pomorskiej, chciałem przeprowadzić z panem wywiad.
Ja, ja, ja cię współczuję, że masz smutny weekend, jest, no, no co chciałeś jeszcze? Ja pierdolę, ludzie.
A czemu siadałeś chuju na butelce oazy i gówno jadłeś i siki piłeś, szmatławcu?
Kto?
No ty tak robiłeś. Zbyszek.
Jezu, to już pięć lat temu, no człowieku, ty żyjesz przeszłością, obudź się.
Ale pan mnie teraz obraża, a pan no, robił takie rzeczy po prostu, że...
No.
I jeszcze pan do interneta to wrzucał. I, i, pan miał, i pan miał na klatce piersiowej napisane cw- jestem cwelem.
No,
A jakim pisakiem pan to pisał? Bo tu nasi słuchacze gazety są zainteresowani. Czy to było pisane takim szkolnym markerem, czy było...
tak, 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 markerem, tak.
E, proszę, mam jeszcze pytania. Jak pan wpadł na pomysł nagrywania tak odważnych i niecenzuralnych filmów?
Jak się, jak się jest po kilku wódkach, to się ma różne pomysły.
E, czy pamięta pan swój pierwszy materiał, który przebił się?
Ja pierdolę, ludzie, no kurwa, no ogarnijcie się, dwudziesta pierwsza, zamiast...
Proszę pana, to jest bardzo ważne, ja panu nawet za ten wywiad zapłacę.
Zamiast browaru, no człowieku, nie spinaj dupy, no ale słucham ciebie, ja pierdolę, ludzie.
Czy pamięta pan swój pierwszy materiał, który przebił się w internecie?
Nie pamiętam, człowieku, ja teraz żyję, podróżuję, jeżdżę po świecie, a nie tam pierdoły, kurwa, sprzed paru lat. Człowieku, ja nie pamiętam, no.
Dobrze, rozumiem. Pana filmy są e, takie bezpośrednie. Czy kiedykolwiek miał pan obawy, że pan przesadził?
Nigdy nie miałem obawy, niby skończyło, minęło, no.
Czy zarabiał pan z tego jakieś pieniądze?
Nie wiem, znajomi tam może robili, ja tam nie wiem, ja nawet nie wiem, czy oni mieli pieniądze, czy nie mieli, ja pierniczę.
Jak, ze, jak zareagowała pana rodzina na to, co pan robił?
Co?
Jak zareagowała pana rodzina na to, co pan robił?
No widzieli tak samo jak i na kiepskich. Widzieli, że to są dla jaj z gry, a przecież widzieli, że jestem normalnym człowiekiem. Że
Czyli po prostu pana rodzina uważała to, że to są tacy świat według kiepskich z Polsatu, tak?
No pewnie, że tak. No to przecież też aktorzy w tamtym filmie się wygłupiali, przecież nie byli tacy na co dzień. No.
Czy zdarzyło się panu usunąć film?
Ja pierdolę, człowieku, blokuję numer, bo mnie to już wkurwia, no.
Nie, proszę pana, jeszcze pięć pytań, bo tu redakcja przygotowała dla mnie.
Ja pierdolę, ludzie, no. dwudziesta pierwsza.
Błagam pana na kolanach, ja jestem dziennikarzem, ja robotę stracę jak ja...
Ja, ja nie pierdol mi, kurwa, o dziennikarstwie, no dobra, opowiadaj dalej, ja pierdolę, ludzie.
Czy zdarzyło się panu kiedyś usunąć...
O Jezu, no ludzie, nie spinaj dupy, ja, ja kurwa po trzecim browarku jestem, a ten pierdoli i pierdoli. dwudziesta pierwsza, no słucham.
Bo ja jestem, proszę pana, dziennikarzem, ja muszę to zrobić.
A, srali z Marzgajs, kurwa. Słuchaj, dzisiaj dwunasty dziennikarz do mnie dzwoni, no, słucham się dalej.
E, czy zdarzyło się panu kiedyś...
O Jezu. No.
Czy zdarzyło się panu kiedyś usunąć film, bo uznał pan, że poszedł pan za daleko?
Nigdy, nigdy nie usuwałem naprawdę.
Czy ma pan jakąś granicę, której nigdy pan nie chciał przekroczyć w nagraniach?
Na pewno, na, na pewno nie lubię, jakby mi ktoś srał na, srał na, na gębę, to tego nie lubię.
Dobrze, ja już zapisałem odpowiedzi. Jeszcze mam, dos- jeszcze mam dosłownie sześć pytań tylko.
No, no szybciej, ja pierdolę, ludzie, dajcie.
E, czy jest pan rozpoznawalny na mieście?
No to wszyscy wiedzą, że to było, było kiedyś, przecież, przecież wiadomo, że nie chodzę z butelką w dupie, jak to się mówi, z napisem na czole, wszyscy wiedzieli już dawno, wiedzieli, że to tylko dla filmiku i...
Jaki był najbardziej absurdalny komentarz, który pan dostał? Albo w internecie, albo na żywo.
Nie wiem, ale ja, koment- ja komentarzy nie, komentarzy nie czytam, bo czy, piszą tylko ludzie zakompleksieni i kurwa hajterzy, dlatego nie czytam, bo mi szkoda czasu na to.
Dobrze, rozumiem. Yy, czy kiedykolwiek pan na przykład został zablokowany?
Do kiedy ty kurwa masz zamiar tak jeszcze kręcić? Przecież człowieku, jak chcesz się jednego browara wypić, co chciał jeszcze? Ja pierdolę, ludzie.
No, proszę pana, jeszcze mam dosłownie trzy pytania. Yy, czy w prawdziwym życiu kiedyś pan został napadnięty przez to, co pan robił?
Nie, no Jezu, no w kółko powtarzamy to samo. Wszyscy ludzie na, na poziomie są rozgarnięci, wiedzą, co było dla filmiku i przecież wiedzą, że jestem normalnym człowiekiem. Chodzę po górach jeszcze do teatru, chodzę wszędzie. No kur, ludzie, czy ludzie, ogarnijcie się.
Dobrze. Yy, oczywiście wyślemy panu gazetę, w której będzie wywiad, bo mamy pana adres, więc wyślemy na pana adres gazetę.
No.
Yy, I mam jeszcze pytanie, czy byłby pan w przyszłości chętny na to, żeby z całą kadrą dziennikarską udzielić wywiadu do telewizji?
Nie, nie, ja zamknąłem tę działalność, naprawdę to już jest...
A na przykład jakby pan yy, w jakiejś masce udzielił tego wywiadu?
To wtedy zadzwonię, ale na razie nie planuję tego.
Bo wywiad by był właśnie prowadzony w telewizji Uwaga T V N.
No, ale na razie nie planuję, bo mam ciekawsze życie teraz, no.
E, <laughs> rozłączył się. Rozłączył się. Ale i tak długo go pociągnąłem.